Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam drukarkę Novitus Point. To nowoczesna drukarka fiskalna. Oferuje szybki wydruk dzięki zaawansowanemu mechanizmowi. Jest wyposażona w kolorowy wyświetlacz prezentujący zawartość paragonu i menu drukarki. Umożliwia pracę w dwóch pozycjach, co pozwala na elastyczne dopasowanie do stanowiska sprzedaży. Umożliwia przesyłanie e-paragonów. Drukarka może działać jako bileterka, a kolorowy wyświetlacz umożliwia wyświetlenie grafik i filmów reklamowych. Ma wbudowaną jed- pamięć jednego gigabajta na reklamy i obsługuje dodatkowy zewnętrzny wyświetlacz. Drukarka posiada porty takie jak U S B, Ethernet, U S B B, komy i zasilanie. Oferuje szybki wydruk do pięćdziesięciu ośmiu linii tekstu na sekundę. Obsługuje papier o szerokości pięćdziesięciu milimetrów do osiemdziesięciu. Umożliwia drukowanie faktur, V A T i N I P u nabywcy oraz różnorodnych wydruków fiskalnych, tych graficznych i kodów Q R. Jeśli film Ci się spodobał, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, kliknijcie też dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Cześć!